You need the gloves?
Potrzebujesz rękawiczek?
Yeah,
One
Tak, proszę.
please.
or two?
Sure.
Jedną czy dwie? Dwie.
The coffee's right.
Space gloves?
Rękawice kosmiczne?
That's it.
Tak, to te.
Oh, these are great.
Świetne są.
Do you remember when Fran was making those with his great grandmother?
Pamiętasz, jak Franio robił te chlebki z prababcią?
Yeah, of course.
Tak, oczywiście.
By
That's
Ręcznie.
hand.
yeah. I think that's the reason why he loved this.
Tak, myślę, że to dlatego uwielbia tam być.
That was awesome.
Yeah, it was very little.
Tak, był wtedy bardzo mały. Myślę, że miał rok, prawda?
I think 1 year, no? It's like 5 years ago.
5 lat temu przyszła do mnie bardzo inteligentna dziewczyna.
Super smart girl. And I remember she come to my place and he say, you have to put something over here.
Pamiętam, jak powiedziała, musisz coś tutaj postawić.
And days and months ago, look, my house changed completely.
Minęły dni i miesiące, a mój dom zmienił się kompletnie. I pomyślałem, wow!
Pamiętasz tą rakietę? I polecimy taką rakietą tam, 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 w górę, w górę, w górę, w górę, w górę. I te wszystkie, no. O, brawo. O! Poczekaj, bo ktoś dzwoni. A my jesteśmy nieubrani. Chodź, wstawaj. No idziemy. Opa, idziemy. Kto tam jest? A! Dzień dobry.
Dzień dobry. Hello.
O!
O, hello. Cześć.
Kto to przyszedł?
Cześć Agnieszka.
Cześć.
Hej, cześć. Czy on ma bluzę w kosmos i w planety?
On ma bluzę w kosmos, bo on jest małym kosmitą.
<laughs> Czyli krążysz wokół mamy jak planeta, no po prostu.
Tak.
Bon dia,
Bom
Dzień dobry.
si?
Dzień dobry, jak się masz?
dia, tudo bem?
Dzień dobry.
Bon dia.
Bom dia.
That's the smell.
Czujesz zapach?
Like bread?
Chleb tak pachnie?
Yeah. We have some like, we make you today the Brazilian bread.
Tak. Zrobiłem brazylijski chleb. Chcesz spróbować?
You want to test? This is great.
Yeah.
Tak, tak.
Oh, let's go then.
Zacznijmy więc. Super.
Nice.
To jest jego ulubione oczywiście bułeczki i one są tradycyjne ze stanu, z którego pochodzi Edu, Minas Gerais.
Dr Agnieszka Łukaszczyk jest ekspertką w dziedzinie bezpieczeństwa kosmicznego i obserwacji Ziemi. Przez lata była wiceprezeską firmy, która posiada największą flotę satelitów na orbicie monitorujących Ziemię. Pracowała także w Parlamencie Europejskim i zajmuje się tłumaczeniem skomplikowanych technologii na zrozumiały język.
I've been knowing Agnieszka for many years and in different roles, and we've been working together on many topics, on environment, on disasters, on forest monitoring.
Znam Agnieszkę od wielu lat i na różnych płaszczyznach. Pracowaliśmy razem nad wieloma tematami: środowiskiem, klęskami żywiołowymi, monitorowaniem lasów.
So Agnieszka has been a very special person at different times during my relation with her, a personal relation that is built on common goals in terms of motivation for what you do, liking the job you do, and also working hard in your daily job.
Agnieszka była wyjątkową osobą w różnych momentach naszej relacji. To osobista relacja oparta na wspólnych celach, motywacji do tego, co się robi, zamiłowaniu do swojej pracy i ciężkiej, codziennej pracy.
Tutaj mamy taki trochę dziki ogród, to w lecie super wygląda.
Ale jak pięknie. A ty jesteś dziewczyna z Podhala.
A ja jestem dziewczyna z Podhala, wiesz.
Zresztą...
Proszę tutaj ten, nawet sobie pierścionek założyłam też góralski.
To jak to się stało? Ile ty w ogóle w Brukseli mieszkasz?
A w Brukseli jestem już prawie 15 lat, a z Polski wyjechałam mając lat 12. Moja mama wyjechała do Stanów, została zrekrutowana przez amerykańską firmę, jest fizjoterapeutą i były braki. Wyjechaliśmy, miał być rok, było dużo dłużej.
Studiowała politologię i stosunki międzynarodowe. Po studiach dołączyła do Space Generation Advisory Council, organizacji zajmującej się tematyką kosmiczną. To otworzyło jej drzwi do pracy w Komisji Europejskiej przy bezpieczeństwie kosmicznym, a później w firmie, która stworzyła największą prywatną konstelację miniaturowych satelitów.
Chciałam Ci pokazać miejsce, gdzie pracuję. Dzisiaj niestety to trochę hałas jest, bo jak widzisz ten budynek, Palais de Justice, czyli tak jest, jest w remoncie, on jest w remoncie od 30 lat, a teraz do roboty.
Pałac Sprawiedliwości? Tak? Tu!
Tu.
To miejsce pracy.
Podoba Ci się?
No bardzo, takie złote, ale skromne.
<laughs> Jakie swojskie klimaty, wiesz.
<laughs> A co to jest za miejsce?
To jest taki Private Members Club, czyli taki klub, ja jestem jego członkiem i tutaj można pracować, są różne wydarzenia artystyczne.
Ja myślę, że wyobrażenie o tym, jak pracuje człowiek zajmujący się kosmicznymi technologiami, tak, że to,
Tak, to myślę, że będzie jakieś takie nowoczesne ekrany wszędzie.
że wiesz, wejdziemy do jakiegoś pokoju, gdzie będą się wyświetlały wszystkie satelity, a to nic z tych rzeczy.
Tak. Tak. No nie, no wiadomo, że jak jesteś w agencji kosmicznej, która ma satelity albo u operatora, no to oni mają takie miejsca, gdzie muszą nawigować tymi satelitami, ale w dzisiejszych czasach to już nie jest takie z wielkim rozmachem, bo to wszystko się dzieje w chmurze, wiesz, w laptopach.
She have a super nice view about the world, and she working something because she want to change the world for better, to be better.
Ma świetne podejście do świata i chce zmienić go na lepsze. Kiedy mówi o zanieczyszczeniu, klimacie, takich sprawach, to naprawdę daje do myślenia.
When you talk about pollution, about climate, something like that.
Dzięki jej pracy przestrzeń kosmiczna staje się coraz bardziej użyteczna tutaj na Ziemi. Zajmuje się tym, żeby technologie kosmiczne, jak satelity, pomagały nam w codziennym życiu, na przykład w nawigacji GPS czy monitorowaniu zmian klimatu.
Tutaj, słuchaj, jest lodowiec, który między 2016 a 2024 topnieje. I mnie takie zdjęcia zawsze przerażają. Jak widzisz zdjęcie tego, to to naprawdę do ciebie przemawia.
Masz coś jeszcze takiego?
Czekaj, tu jest no Wrocław. Tu jest Odra.
Która wylewa.
Wylewa tutaj na te wszystkie dookoła.
I absolutnie jesteś w stanie wiedzieć, jak ona się przemieszcza i czy dojdzie do ludzi.
Tak, tak, tak.
Czyli w zasadzie zastosowań jest nieograniczona ilość. Nie wiem, na przykład rolnictwo.
Nieograniczona ilość. Tak. No to jest bardzo.
To jest takie bardzo belgijskie, nie? W ogóle.
Tu mamy takie krokiety z krewetek, zupa rybna i tutaj są ostrygi, które zaraz będziemy próbować.
Aha.
A jeszcze w ogóle mam coś dla ciebie na deser. Mam z konferencji.
Mango? Nie, melon. Nosisz w torebce własnej prywatne jedzenie kosmiczne, tak?
Jakbym zgłodniała kiedyś, wiesz. To jest tak zakonserwowane spacefood, tak.
Space food, jedzenie kosmiczne.
I can't even imagine she have to work like this.
Nie mogę sobie nawet wyobrazić, jak można pracować w takim biznesie.
She know how to work with feminine work outside as well.
Wie, jak radzić sobie w męskim świecie.
She don't never take problem from inside, you know.
Nigdy nie przynosi pracy do domu i to jest perfekcyjne.
So that's a perfect.
No cały czas pobrzmiewa gdzieś ta rola kobiet w tym biznesie, nie? Dlaczego to jest dla ciebie tak ważne, żeby promować kobiety?
Chyba dlatego, że na początku było trochę trudno mi też. Ja pamiętam, jak pierwszy raz poszłam do ONZ-u na obrady ONZ-u, to byli wszyscy mężczyźni po 60. I tu nagle wpadam ja, która miałam tam 20 parę lat. I jeszcze pamiętam, bo mi do tej pory, że miałam założoną wtedy czerwoną <laughs> sukienkę. I miałam przemówienie swoje pierwsze. I pamiętam potem ambasador z jednego kraju do mnie podszedł i mówi, no fajnie, fajnie, ale wie pani, że pani tutaj kariery nie zrobi. Pobiegłam do toalety i się rozpłakałam, mi się tak przykro zrobiło. Dyrektor tego biura kosmicznego ONZ-u tam zapukał do tej toalety i mówi, ty weź otrzyj te łzy, nie daj mu satysfakcji. I wiesz, i dużo było spotkań i konferencji, na których byłam jedyną kobietą. I wiesz, często się nie odzywałam, bo mi było, wiesz, głupio, wstydziłam się i tak dalej.
A jak jest teraz?
A teraz się odzywam. <laughs>
She's pushing a lot the role of women in space.
Bardzo mocno promuje rolę kobiet w kosmosie.
So I have to say that really working with Agnieszka has been motivating in many, many terms.
Muszę powiedzieć, że praca z Agnieszką była motywująca pod wieloma względami.
I think she learned from me, I learned from her, and actually this kind of cooperation has been all very, very much constructive.
Myślę, że ona uczyła się ode mnie, a ja od niej. Ta współpraca była naprawdę bardzo konstruktywna.
Tutaj konferencja dzisiaj kosmiczna
Gdzie my? A o czym jest ta konferencja? Tak.
o sygnałach satelitarnych, które czasami są zakłócane. Co z tym zrobić, jak temu zapobiegać i tak dalej. Koniec.
Mam nadzieję, że wiesz, że dzisiejszy dzień przebiegł bez zakłóceń w takim razie.
Dzisiaj było bez zakłóceń, było bardzo fajnie, ale muszę, wiesz, iść do pracy.
Tak?
Hi, so nice to see you.
Dzień dobry może trwać jeszcze dłużej.
Sprawdź www.dzieńdobrytvn.pl.